Szanowni Państwo, tytuł Lśniącej Gwiazdy 2020 otrzymują następujące zawodniczki: Weronika Kłujszo, RG Legia Warszawa, Sara Krekora, Gracja Ząbkowice, Kinga Skrzek, La Passione, Kornelia Gocal, GA Dobczyce. Gratulujemy dziewczynom bardzo serdecznie. A ja już do mnie zapraszam panią Iwonę i Jarosława Cieślikowskich. Drodzy Państwo, za chwilę specjalne wyróżnienie od naszych fotografów. Dziękujemy dziewczynom.